Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale i dzisiaj jest druga część Mega Piramid Tycoon, gdy kończymy właśnie ten nasz Tycoon Piramidę. Tutaj widzicie, że mamy milion diopejów, tutaj sala z diopejami i tutaj tef. Tutaj jest dach, a tutaj nie ma dachu, ale tam też jest dach. No dobra, musimy sobie wziąć kaskę. O, dobra. O, mamy kluczyk. Nie, dobra, czy mamy? No mamy. Chyba tak, czy nie? Dobra. O co chodzi? Przecież jest napisane, że ja to mam. Dobra. <laughs> Mm, otwórz. Dobra, losuje się. Co będzie? Oto co ma. Jazytwy wzmocnienie. No dobra, w porządku. Dobra. Spoko. Tutaj my to losujemy i wzięliśmy. Idziemy sobie coś tu kupić. Tutaj pięćdziesiąt diamentów. My mamy jedenaście. Za co się w ogóle diamenty zdobywa? Ja kup wejście. Kup ściany świątyni. Kup filaje świątyni. W ogóle jest tam kolejne pomieszczenie? Idę to zobaczyć. No, no dobra, nie ma, więc chyba będzie. Bo widać, że jest tutaj to do wejścia. No dobra, ale ja skupię sobie co, to, co było na samym początku do kupienia. Czyli idę, ale tutaj jeszcze jest dobra. Kup oświetlenie. I co tu jeszcze jest? Jak widzę w tym pomieszczeniu, jest tylko tutaj to. No dobra. Dwa od jedzenia, a wymagane. No dobra. Dwa od jedzenia, to my idziemy tutaj sobie na początek. Nie, dobra, nie mam. Ja biorę to. I ktoś do mnie dołączył do tej gry. Nie, do dobra. Yy, kup świecącego sfinksa. Dobra, sto pięć tysięcy. Zakupię świecącego sfinksa. Gdzie on jest? Dobra, nieważne. To wcale nie jest ważne. Ważne, że chociaż mamy tu jakieś diopeje. Dobra. Idziemy sobie tutaj. Może tutaj się coś nowego pojawiło. Właściwie... Dobra. Tam było pokazane, że nic mi kasy nie leci. Ale zobaczcie, jak to jest, jakie to jest jeszcze gigantyczne. No dobra. Chodzimy. Dobra, ostatnia kasa.
I idziemy tu. Dobra, tam coś zrobimy z tą świątynią, jakby. Kup dach świątyni. No dobra, kupuję. Okej. Kup oświetlenie świątyni. Kup zielony diopej. O, diopeje kolejne. Dobra, nie stać. Właściwie ile on daje? Nie wiem, właśnie on to bo on dwa tysiące wdaje. Nie no, on jest za mocny. Hm? A szczególnie gdy będę miała ich więcej, to wtedy będą one mocne. Dobra. Biorę sobie gotówkę. No dobra, ale... Dobra, kupię sobie diopejka. Ale na początek to... Aha, no dobra. Biorę zielonego diopejka. Tutaj jest taka świątynia, już nawet będą jakieś całe mnóstwo ozdób, a tutaj okazuje się, że są diopeje. No dobra, pojawił mi się niebieski diopej i nie wiem, ile on właśnie będzie dawać, bo skoro zielony daje dwa tysiące aż, sami tam widzicie, to ile będzie dawać niebieski diopej. Ja, ja to muszę zbierać sto czterdzieści tysięcy, a więc szybko no tu zbijamy. Już nam leci od Jezu po dwa, cztery, sześć. Po sześć nam leci. Z tamtego właśnie. No dobra. Ostatnie sobie wezmę i patrzę, ile mu daje ten niebieski diopej. Chyba we tyle samo. Ale oby nie. No dobra, kupujemy go. Kup niebieski diopej. Ile on daje? O, on już trzy tysiące daje, no to fajnie. Kup niebieski diopej dwieście siedemdziesiąt kolejne. No dobra. No okej. Ostatni, czyli pewnie najmocniejszy, kup czerwony diopej. trzysta, siedemset pięć tysięcy. On pewnie będzie najmocniejszy. Pewnie będzie dawać gdzieś z pięć albo chociaż cztery tysiące. trzynaście diamentów, osiemnaście tysięcy. Dobra, i w to weszłam. Cały czas to przypadkiem wchodzę. No dobra. Mamy... Dobra, to kosztowało gdzieś trzysta siedemdziesiąt pięć chyba, ale ja od razu wezmę to trzysta osiemdziesiąt dziewięć. Dobra, idę. No, tak, wiedziałam, zgadłam. trzysta siedemdziesiąt pięć tysięcy. On jest jakiś duży. No dobra, ile z niego leci? pięć tysięcy. No nieźle, wiedziałam. Bez niego będzie pięć tysiaków lecieć. Kup oświetlenie statuły. Okej, to kupię to od razu.
Ciekawe, co będzie <laughs> tam, gdzie jest jachta. O, kup drugie, pię- drugie piętro. Czyli to będzie drugie piętro? No fajnie. Z tego na bank będzie gdzieś dziesięć części. No skoro ja mam zapełnić te wszystkie tam piętra, to przecież to potrwa jakieś wieki. Dobra, zbieram tą gotówkę i już. Od Jezu, powiedziałem, że to kupię, to to kupię. Kup oświetlenie statułem. Ale oczywiście w tym odcinku kupimy te piętro i to będzie już zaraz. Dwie. W sumie już teraz. Idziemy. Kup drugie piętro. No dobra, kupuję. Za dziewięćdziesiąt tysięcy. Dobra, co ja... Dobra. W to kliknęłam. Dobra. Hm. Dobra. Gdzie to drugie piętro? Drugie piętro, czyli tu gdzieś będą schody, czy co? No dobra, ale to na pewno będzie gdzieś w jakimś innym miejscu. Dobra, tutaj to w ogóle przesadzają, bo czterysta diamentów. Nie wiem czemu, ale to mi się ciągle włącza. No dobra. Zbierz gotówkę, zbierzemy. A tutaj... O, jest drugie piętro. Wcześniej tych schodów w ogóle nie zobaczyłam. No i fajnie tak się zapełnia te wszystkie tam piętra. Dobra, a tu to co to będzie? Takie puste miejsce przez cały czas? Kup szmaragdowy dropej. No okej, kupuję. Kolejna przykłada z dropejami. Dobra, ile on daje? Osiem. Osiem tysięcy. No to jest, jest jakaś przesada następny. Kup szmaragdowy dropej siedemset. To jest przesada normalnie. No dobra, w sumie tutaj sobie kupimy te ściany i dekoracje od Jezu. Wezmę sobie hajs i już idę tam kupić to. Dobra. Kup dekorację, kup ściany. Od Jezu trochę szybciej kaska leci. Kup ściany. Kup dekorację. Kup trzecie piętro. Dobra, ale gdy tam znowu będą diopeje, to ja oszaleję. Dobra, a jest może coś dla bardziej nie takie diopejowe piętro? Tylko na przykład właśnie to, co jest tu. I takie bardzo tanie i w ogóle. Dobra, muszę to kupić. Ale gdy moim oczom ukażą się diopeje, na pewno się giga wkurzę. No dobra. Gdzie jest to trzecie piętro? No. No fajne. Ale chodziło o takie coś. Aha. O takie coś. Kup płynny apoj. Co to jest? Kup płynny apoj tej? No fajnie to nie wymyślili z tym Piramid Tycoon. No nie, no dobra, skaczę sobie do lawy i ginę.
Ja mam ile? Milion pięćset. No spoko. Milion pięćset, milion pięćset tysięcy. No dobra. Tutaj. Czemu tutaj nie ma jak na razie? Na przykład tutaj nic nie ma do kupienia. No to naprawdę tutaj było fajne, tak, takie ozdabianie sobie. To jest takie fajne. Dobra, do jakiej głębokości jest ta woda? Sprawdzamy. Dotąd. No dobra. Wkładowanie. Myślałam, że tutaj woda będzie dotąd tylko gdzieś. Albo jeszcze mniej. Bo tam wejdziesz i się w ogóle nawet tam się nie zanurzysz. Bo normalnie będzie wstał na powierzchni i widzą twoją głowę nawet. No dobra. Idę sobie coś tam kupić. Dwa. Dwa. Dwa miliony. Dobra. Kup płynny aport. I co to jest? Co to jest? Ej, no serio, co to jest? Stwy... dwadzieścia tysięcy? dwadzieścia tysięcy? No to... <laughs> Nieźle. Oni się przesadzili. Nieważne w trzy miliony, ale w dwadzieścia tysięcy. Przecież to będzie jakiego łatwo z tym uzbierać. Kupuję to. Ja to zaraz uzbieram normalnie. No okej, to już na tyle w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie, żeby zostawić subiki, lajki również. A ja się już z wami żegnam, papatki. Pamiętajcie jeszcze, żeby później wpaść na część trzecią. Papatki.